Cześć, witajcie w nowym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront z kampanii radzieckiej. No i tak, dzisiaj atak na mapie Rasputika. Będziemy się brali znowu za Niemców. Mamy punkty badań trochę też, więc coś tam powinniśmy zdobyć. E, I chciałem wam podziękować na samym wstępie za liczne komentarze. Naprawdę dawno tyle nie było. Nie widziałem, że nie, nie spodziewałem się aż takiej ilości. Fajnie, bo dużo ujęliście takich rzeczy, co wcześniej ciężko mi było jakoś tak przekazać, a wy ładnie to żeście podsumowali, że tak powiem. I tak, dzisiaj chciałem w S U, w I S U tutaj pójść. Wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł, ponieważ rzeczywiście, tak jak pisaliście, no I S ma trochę problem z tym, z, z tym włazem. Nie spodziewałem się tego, nie znałem y, tego czołgu od tej strony. A resztę punktów zostawimy sobie. Jeszcze będziemy mieli na... Tu mógłbym B M albo pójść w jakąś tutaj tą stronę. W Katiusze mógłbym, albo Andriusze, ale tych punktów nie mam aż tyle. Także zostaniemy przy tym i kupimy sobie yy, I S U. O, proszę bardzo. On ma, kurczę, bardzo mocny ten, to działo. Wydaje mi się, że akurat będzie w sam raz. No i tak, uzupełniamy wszystko. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji, dzięki temu wspieracie mój kanał. Weźmiemy sobie jeszcze, yy, zastanawiam się na tym B T. Hmm. Czy to... Nie, to był dobry pomysł. Wydaje mi się, że one yy, przydadzą nam się. A, i ostatnio <laughs> zapomniałem o tym wspomnieć. Mausa żeśmy zdobyli z, z tym super działem. Naprawdę mocnym. Tylko jego to użyjemy przy obronie. No i tak. Yy, czy my... Co my tutaj jeszcze potrzebujemy? To jedno B M. B T, sorry. Myli mi się teraz. Eee, gdzie to mamy? To jest to, dobra. Akurat tutaj w sam raz będzie. Dobra. I S A będziemy też mieli. W ogóle, czy kosztowo to... Zaraz zobaczymy, czy I S U ma tyle miejsca. Zajmuje co? trzydzieści cztery. No to tak. No trudno. Bo ten to jest jakiś taki drobniejszy. Ta, to ma inne, ale to jest mocniejsze. Myślę, że spoko. Jagi wycofam, medyk niech będzie jak najbardziej. Ostatnio dziwnie, dziwnie bardzo nam zginęli ci medycy. No i co, jeszcze jednego wezmę, tego I S U. Zastanawiam się jeszcze nad jakimś czołgiem. A, kurde, <laughs> zapomniałem prawie. Musimy wziąć Mausa, kurczę, no przecież po to żeśmy go zdobyli. No i tak, tutaj jest spoczko. Tutaj też uzupełniliśmy. No i tu jeszcze dałoby się jakiś ludzi albo B T, zobaczymy jak tutaj to wygląda. Taki oddział strzelców, ale to to jest niewarte moim zdaniem.
Można by było też Maksimki, bo to ile mamy? dziesięć punktów. Co by tutaj wziąć? Może tą deszkę? A weźmy. Zobaczymy, jak to zadziała. Coś jeszcze na dwa punkty? Komisarza, niech, niech będzie chłop. Przyda się. No dobra, no i co? Myślę, że lecimy. Zobaczymy, co przygotowali na nas Niemcy. Co prawda to jest na, jed-, na jedynce, ale już pokazali, że y, mogą nas zaskoczyć super czołgami. Także co, lecimy. No dobra, wczytało. Powiem wam tak szczerze, że już nie mogę się doczekać nowej serii na tym hot modzie. Właśnie, zapomniałem też y, <laughs> powiedzieć na początku, że ci, co tam nie głosowali, to przypominam ankiecie. E, nowe osoby, jak i e, ci, co po prostu zapomnieli albo nie wiedzą. Zawsze e, macie wybór, jaką będę frakcją grał w czasach, powiedzmy, że współczesnych. No dobra. I co? Jakbyśmy tutaj, kurde, mamy takie czołgi, normalnie palce lizać. To my byśmy, może z tej strony byśmy wysłali Mausa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Isu na razie to niech może tutaj będzie. Jak to, to wygląda ten teren? O, coś takiego. Niech one sobie tu wyjadą. E, tego też tutaj wezmę, wspomogę ich, no bo tu bez piechoty to nie ma co iść. Kiedyś tu już dostałem lanie w tym lesie. Dobra, chodźcie. Nie no, fajne te czołgi, kurde. No, głównie mi chodzi o to, że ogłuszą, no jak walnie takie coś, to jednak nie wiem, ile mamy naboi. A nie jest źle. Eee, dobra. Jeśli chcecie też mnie wspomóc yy, z kanałem, widzowie, możecie zostawić lajka. Zawsze yy, wspomoże mnie to z rozpowszechnieniem akurat wideo. Może gdzieś tam algorytm YouTube'a wyśle to dalej. Staram się ogólnie nie, nie gadać jakoś o tym, w sensie nie, nie skomlać, że tak powiem, o lajki i komentarze i tak dalej, ale no bez tego niestety nie mam jak e, rozwijać tego kanału, a po prostu ludzie zapominają. Także nie tyle, że ja natrętny jestem, tylko jak to, jak to człowiek może stać w miejscu albo bardzo powoli. A nie ukrywam, jak wrzucałem po trzy filmy dziennie, to było fajnie. Dobrze się rozwijał kanał, a tak już po jednym wideo to powoli. Ale idziemy do przodu, cieszy mnie to bardzo. Fajnie, że wspieracie mnie. Oho, dobra, mamy już tutaj no, całkiem dogodną sytuację. Ich walą. Ogólnie ten czołg jest mega odporny, ale jedziemy, jedziemy.
Śmiało, niech tu wyjadą. No i co, oni sobie mogą <laughs> tutaj strzelać, ale... Okej, mam nadzieję, że tutaj mi nikt nie wyjedzie. Dobra. Okej. Oho. Mam nadzieję, że mi tutaj... Okej, okej, okej. Oj, nie mam tego M G. No dobra, znaczy M G mówię. Mam nadzieję, że mi tutaj nic nie zrobi. Potrzebujemy punktów szybciutko, żeby... O kurde, no właśnie. Dobra, nic nie zrobił, także... Uff. Dobra, biorę ludzi szybciutko. Dawajcie, dawajcie. Dostają. Na razie spokój. Bardzo chciałbym, żeby nam tu nie zniszczyli tego Mausa, bo wiem, że potrafią podpalić mi. Dobra, bierzemy tak, tą deszkę, deszkę D S A. Dobra, co my tutaj mamy? Dobra, wy będziecie pod dwójką, możecie tutaj już biec. Okej. No huknijcie im tam, bo ja poprowadzę wami. Ło. Ale to mało co widzę. Dobra. Chować się. A nie, dobra, jest okej. To jest taki zasłonięty, ci biegną. Dawajcie, dawajcie, panowie, biegniemy. Szybciutko. Dawać, dawać, dawać. W lesie to tak gęsto, nic nie widać prawie. Dawać, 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 szybko. No, come on. O, teraz dopiero biegną, bo oni mają tutaj jakby taką wytrzymałość. Bardzo mi na tym zależy. Nawalać w nich śmiało. Dobra, dawajcie. O, coś tam nawala mimo wszystko, widzę. Dobra. No, rozwalcie ich, kurde, come on.
Dobra, nice. Biegniemy tutaj. Ten I S sobie tutaj jakoś radzi. Kurczę, no ten tu mi strzela. Dobra, bierzemy tą stronę. Zobaczmy, przejedźmy tutaj może coś takiego. Dawajcie, wy tu, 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 tu. Mam nadzieję, że nikt nie weźmie M G. I tak dalej. Okej. No na razie idzie, kurczę, mega. Dobrze. Okej, dobra. Ważne, że już są przy tym. No dobrze, jak najbardziej. W porządeczku. No jak już będziemy mieli ten punkt, to możemy się skupić na spokojnie. No znana to jest mapa, te tory. Tutaj ci, co oglądają mnie, gdzieś tam to kojarzą pewnie. Dobra, chodźcie. No i co? Spokój, w porządku. Dobra. Możemy zacząć y, zbliżać się już tam. Fajnie. O, tu będzie. Mówię jeszcze, zapomniałbym prawie o fotce. O. Dobra. I lecimy. Pyk, pyk, dobra. No i tak. Ciekawy jestem, gdzie oni mają te czołgi, gdzie to cały ten sprzęt. Bo to nie jest raczej tak, że ich nie ma czy coś. Dobra. Kolejny sprzęt, wspaniale. Jedźcie. Śmiało, śmiało. Tu by było fajnie gdzieś na wzgórzu albo o tej strony. O, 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 o. Mają paka. Rozwalcie to im. Krótko. Żebym nie zdziwił, jak rzeczywiście mi rozwalili to. Niby taki pancerny ten I S, ale Marder nam wtedy zniszczył w poprzednim odcinku. A, oni nie... Jesteśmy na górce, no dobra. Dobra, załatwimy ich piechotą w takim razie. Chodźcie panowie. Eee... A nie, trafiają, no proszę. Ło. I to jak hukną to... Dobra, jedziemy. Nebelwerfer, proszę bardzo, tutaj.
Dobra, dawajcie ten drugi składzik, chodźcie. No ładnie, dobra. Nie no, nie rzucać. Rozwalcie ich o. Dobra. O kurde, a mi się zaznaczył... A nie, dobra, to jest deszka, więc spoko. No dobrze, fajnie, fajnie. To teraz tak, wy jedziemy tu, tutaj. Kurczę, no nie ma w ogóle czołgów. Jestem zadziwiony. Spacerek. Normalnie spacerek, nie? Dobra, tą deszkę też tu śmiało. No i co? Mm, to jest trochę taki dół. Trzeba też wykorzystywać to, że yy, mamy taki teren, a nie inny. Dobra, tego to w sumie tu nie pcham, bo nam zestrzelą i będzie lipa. Dobra, to B T też niech tu podjeżdża, przyda się. Mausik jedzie. No wy tutaj... Dobra, możecie się przydać w sumie, chodźcie też tu. Na razie tu nikogo, normalnie nikogo. Spoko. E, gdzie to jest ten nasz? Tutaj, tak? D S. A śmiało tu. No i co, jedziemy. Tutaj możecie. Zobaczymy. Oj. Ludziska. Bo dostaniecie ostro. Na razie to nam chyba nawet nikt nie zginął. To szok normalnie. Nie wiem, kim tu wjechać. O, coś nawala. Dobra, jest dziesięć i pół. Okej. To niech to dziesięć i pół rozwalą. O kurde, no ale wy to powinniście trafiać, panowie. O, w mordę. Załoga ogłuszona. Akurat nie spodobało. Dobra, chodźcie tu. Wy tutaj. Dobra, ryzykuję. To B T i tak kosztuje tyle, co nic dwóch ludzi, więc niech tu podjeżdżają. Okej. To B T jest idealne.
No bo ma pancerz akurat taki, że nie przebiją tym pancerbuchse. To mi się przynajmniej wydaje. Oj. My tu wjechali. No, come on. Dobra, fajnie, fajnie. Tym drugim też możecie tu wjeżdżać. I do osłony. Tutaj panowie też. O! Jedzie coś. O kurde, to jest Wanza. E, panowie. Nie wiem, czy wy to przebijecie, ale... O, w mordę. No. Rozwejli mi to. Nie wiem, ile to ma. O, to jest całkowicie out. Dobra. No i coś tutaj będzie jechało. No proszę, proszę. Tu możecie też pojechać. Albo nawet tutaj. Was tutaj zapraszam. Nawet nie mamy... Dobra, może strzelimy sobie, jak tutaj pójdziecie. Tu wystrzelimy z tych Nebelwerferów. Fajnie. Co to jest? A. Spoko. O, jest coś. Ale to jest puma to. To nic nam nie zrobi. Nawet tutaj jakby chcieli, to skryje się. <clears throat> Sorki. Co tu mamy? Paka. No serio, jestem zadziwiony, że oni tak słabiutko. Dobra, was zapraszam tu. Tu możecie pojechać w tą stronę. Spoko, medycy. Ty to weź naprawiaj. Coś tam nawala, widzę. A, Opel Blitz. Nie wiem, czy wy to traficie. Uhuhuhu. Ładnie. Dobra. Tu rozwejli, co tu? Paka. Fajnie, ładnie. Znowu coś tam jedzie, psia kość. I ten teren trochę niezbyt... O, tu dużo widzę, że wsparcie. Dobra, panowie. Poproszę, atakujemy ich. Nalot. Pyk.
Tu jak ładnie. Uwielbiam to. Pyk, dobra. No i co? Be- Beciak niech jedzie. Niech zobaczy, co tutaj się dzieje. Jeski. W sumie jeden. Ach, to tutaj, no co oni, no i żarcik. Dobra, niech rozwalą go. No i co? To właściwie też nam się nie przydało. Niech, niech i tak to będzie. To Wanze, hmm. Zastanawiam się, ale to jest słabe. Tylko to, no owszem, strzela tymi pancerszrekami, ale to... O, idzie, idą, idą, idą. Dobra. Chodźcie tu. Ładnie nawalają. Eee. O kurde, rozwalili nam. Serio? O. A, no bo tutaj mają takie cudo. No dobra, dobra. To jedziemy jesem. Nie będziemy się bawili z nimi. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. I jeszcze tam poładujemy w nich. No dobra. Teraz tylko tu. Uff, dobrze walnęli. Akurat tak. Dobra. O, jest coś wreszcie. I jest to Marder. O! No proszę. No ale dobra, dostali, widzę. Gasiliśmy ich. O, w mordę, coś mi się... Ale nie, dobra, uff, zmienię y, ten. Z amunicją. Bałem się, że to kliknąłem. To było niefajnie. Dobra. Mm. Zastanawiam się nad tym I S U. Dobra, ja może to wezmę. Zobaczymy, czy to się uda nam. U, tylko cztery naboje. To jest trochę problem, ale myślę, że im hukniemy. Solidnie. O, są. No, trochę do przodu. No co jest? O, w mordę. No nie wierzę. Uziemiłem to. To nie tak miało pójść. Ja cię kręcę. Z czego mi to rozwalili? Ach, wysadzili mnie tym granatem. No proszę. No, kurde. Mój błąd. Mogłem to zrobić szybciej, by nie było problemu. Trudno. Zemszczę się na nich.
Mogłem poczekać i bym ich tym rozwalił, bym nie stracił tego czołgu. O, teraz akurat dostali, więc... Ej. Dobra, poproszę od razu tak, żeby nie marnować czasu, wjeżdżamy tu tym. Wy... A, tutaj. Dobra, jedziemy. Dawajcie, dawajcie. Mam nam ostatni punkt, ale... O, Hetzer. Mam nadzieję, że nie walną nam tutaj gdzieś mocno. No, to jest. Okej. Ładnie, ładnie ich wykończamy. Dobra. O, a wy możecie już to wsiadać. Pomożecie nas. Mam nadzieję, że tu piechoty nie ma. No, nie ma tu nikogo, żeśmy wyrżnęli wszystkie osoby. Właśnie, zawsze to był problem, pamiętam w takiej gierce Codename Panzers, yy, że tej amunicji mi brakowało. No i tutaj też ten problem widzę, że jest, bo te ruskie pojazdy miały mało tej amunicji. Wydaje mi się, że u niemieckich to mniej miałem takie problemy, jakoś to trochę inaczej było. Jeszcze tego mogę też uzupełnić tu Mausa. Okej. Tak to nie tak źle, gdyby nie błąd z tym I S U i z tymi B T. Tak jakbym się trochę zbyt śpieszył. Niepotrzebnie. Nawet nie ma co tu wziąć. A, to jest dwójka. Tylko on jest taki z tym kocem. <laughs> Tą siatką maskującą. O, jeszcze coś tu jedzie. No proszę, proszę. W ogóle miałem komisarza i nie wiem, gdzie ten komisarz. Powiem wam, że zniknął mi gdzieś. O, dobra. Zaraz to zdobędziemy. No zobaczymy, co, co tutaj jeszcze przygotowali. To jedzie. Dobrzy strzelcy to też podstawa. W ogóle właśnie, możecie, weźmiemy tego jednego medyka. O, jedzie coś. Eee, no ale to jest... A, jest, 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 jest ten szajsik. Szajsik. Heh. Bardzo mocne działo. Chciałbym, żeby mi... Zaryzykujemy. Mordę. Wali to. <gasps> Nie, trafili nam. Wiecie, że miałem to na, na myśli, że mogą mi właśnie... O, w mordę. No, nie fajnie. No, niepotrzebnie tracę, to mogłem zakończyć, ale... Bawimy się jeszcze.
Jedziemy, jedziemy. Kurde, to takie niby... Fajnie, bo to jest w miarę szybkie chyba. No osiemdziesiąt na godzinę i, i ma siedem i pół. O, zniszczyli mi to. Szkoda. Trudno. Okej, i su. O, to też mi zniszczyli. No trudno. Dobra. No myślę, że możemy zakończyć. No, niepotrzebne trochę straty, ale my niszczyliśmy. Ważne, że mamy tego Mausa, że się to udało go zdobyć, więc... Dobra. Zakończ. Udało się, elegancko. Nie wiem tylko, czy uzupełniłem z niej amunicję, ale i tak to już zostały nam albo jedna, albo dwie misje. Ogólnie mi się bardzo podobało. Ostatnio te odcinki takie się, nie wiem, jakby odżyło to, że tak powiem, bo już były takie, gdzieś wydawało mi się, że wchodziła taka rutyna i teraz na nowo po prostu, jak, nie wiem, nawet mi się chce grać tak nawet mocno. Przyjemnie mi się w to gra, szczególnie, że oni już mają na równi prawie z nami te pojazdy. A, no i jeszcze obrona, fajnie. I będzie następne, czyli dwa odcinki z tego, co kojarzę. Na mapie Niemen. O, Niemen spoko jest. No i co, mamy szesnaście punktów. Mamy I S-a, mamy Mausa, no mało, a, mało jest. Spoko. No i użyjemy tego na pewno w przyszłym odcinku naszego nowego tego paka. I zobaczymy. Może odblokuję e, tutaj, żebyśmy mieli więcej etapów wezwań. Mógłbym I S-a szóstkę, ale nie wiem, czy jest sens. E, K W dwa. To tu by jeszcze... Ten K W dwa no nie jest zły, tylko o, trochę wolno mimo wszystko. Zaraz zobaczymy, gdzie on jeszcze jest tutaj, tak na szybki przegląd tego. O, gdzie on jest? Gdzie schował? Jest tu. On ma fajnie, bo ma też sto pięćdziesiąt dwa milimetry. Tylko pancerz ma taki nie za mocny, ale jego plus jest taki, oprócz e, tego, że jest właśnie wysoki, znaczy no chodziło mi o to, że jest właśnie wysoki i może trafiać, a minus taki, że bardzo wolno strzela. To jest mega. Zawsze chciałem mieć taki model R C. O, fajnie, fajnie to wyglądało. No dobra, no to co? Jeszcze dwa odcinki i y, będzie nowa kampania. Tym razem współczesna. Także zachęcam do głosowania. Jeśli się podobało, możecie zostawić lajka. Zawsze mi to pomoże z rozwojem kanału. Dobrego dnia i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka.